Podstawy
Paweł, moim zdaniem to jest jakaś tam nasza szansa, mówię ci. Stagnacja, stagnacja albo, albo ewentualnie jakiś skok. Tak mi głupio o tym mówić, ale to jest też jakaś informacja. Paweł ma egzamin państwowy zrobiony. <laughs> No, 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 no.
Do...
Nie trzeba, ale fajnie, że ma.
Że...
No dobra, wiemy, o co chodzi.
Tak mi się wydaje, że wiem, o co chodzi. Tam w, w, w takim, w takim budynku przy ulicy, nie wiem jak się nazywa, a tam się w podziemiach go zdaje, tak? Zdaje, to ten egzamin.
No, no.
No.
No to wiem jaki egzamin, okej, do wykorzystania. To, to naprawdę
Ja nie ukrywam, Paweł, ja...
Cała ekipa, bo jak myśmy tutaj kurs robili, nie? Cała ekipa pojechała z Legnicy, tam sporo tych osób było. Jeden zdałem.
ty.
A w nocie robiłeś czy gdzie?
No.
Ja też robiłem w nocie, tylko nie pojechałem na egzamin.
<laughs> A parę bystrzaków było i nie zdali.
No, ale... Słuchaj, bo nie chodzi o to.
Miałem tę drobną satysfakcję.
Bo, bo trudny był ten egzamin, nie miałem czasu się uczyć. Ja też byłem radnym, coś tam, cuda takiego, ale chodzi o to, że ja mieszkam tu, gdzie mieszkam, a tu, gdzie my mieszkamy, to nie trzeba mieć państwowego.
To nie trzeba. Zobaczymy.
Michał, my, my, my do, do usłyszenia jakiegoś. Paweł, kurde, ja jestem spokojny.
No, spokojnie. Bez napinki, no.
Nie, ja jestem spokojny bez napinki, tylko nie wierz w to, że ci mówią yy, o tej wielkiej przewadze, bo ja ci powiem tak, on mówi, że Głogów jest tam, nie?
Krępo.
A ja mówię, że nie wiem. A ja mówię, że nie wiem. <laughs> O.
Ja wiem, ja wiem, z czego wynika ich pewność siebie w przypadku Głogowa, ale to się rozstrzygnie na sali.
No.
Naprawdę, ja jestem bezpieczny na Głogów.
No widzisz? To, co ci mówiłem. Jedna strona mówi tak i druga strona mówi to samo.
Ja mówię,
No, a ja co mam biedny w takiej sytuacji zrobić?
Znaczy, ja ci, ale ja ci powiem tak, ja
zagłosować.
<laughs>
byłem na urodzinach, ja byłem na urodzinach tej Rogówki.
No.
Widziałem i jednych, i drugich. <laughs>